Siema, ja jestem Cute i witam was w siódmym odcinku z serwera Gromo.pl. Na samym wstępie chciałbym podziękować wam za 1000 wyświetleń pod ostatnim filmikiem i ponad 50 łapek w górę, bo to naprawdę motywuje, także dzięki. Dobra, a na samym wstępie chciałem zrobić to, na co od dawna czekałem, czyli wbić tą aurę w końcu na P. Mam nadzieję, że wejdzie. Mamy 4 kamole. Dobra, pierwszy nie wszedł, także klikam exo, próbuję drugi. Dobra, kolejne niepowodzenie. Powodzenie, dobra. W końcu dało nam się zrobić aurę na P. Także aktualnie daje mi 406 ataku i łącznie bez żadnego konia, bez pieczęci wyciągam 875, także jest całkiem nieźle. Dobra, taki protip, jeśli chodzi o biologa, to jeśli nie wejdzie wam oddany przedmiot, to możecie oddawać dopóki nie wejdzie. Tak jak teraz wszedł mi za pierwszym, ale jakbym nie wszedł, mógłbym oddać jeszcze raz i jeszcze raz i w końcu aż mi wejdzie. Jak widzicie, zostało 8 sztuk do oddania. Dobra, piszę teraz o Ebo Branze plus 8, bo plus 9 nie za bardzo się opłaca, zaraz wytłumaczę wam dlaczego i jak ona działa, bo dużo osób nie wie, także sami zobaczycie, jak uda mi się jakoś dorwać. Dobra, bransoleta kupiona. Jak widzicie, szansa na uzyskanie PZ 5%. Działa to w ten sposób, że w momencie, kiedy mam na przykład 10k PZ maksymalnego, odzyskam 5% PZ z moba, którego zabiję, ale mam na to tylko też 5% szans, także jest to dosyć fartowne, ale w momencie, kiedy tych mobów jest dużo, a ktoś ma aurę na P, tak jak ja, i składa te moby na przykład w V1 bardzo szybko, to jest to dosyć opłacalne. Na bossy jest to totalnie nieopłacalne, no bo masz 5% szans na to, że po zabiciu moba odzyskasz 5% PZ-a, bossa, przepraszam, także na bossy jest to kompletnie nieopłacalne, ale za to na DT, czy na V1, czy na V2, jak się szybko te moby składa, tak jak ja z tym FMS-em, to jak najbardziej polecam to każdemu wojownikowi. Także chciałem to tylko objaśnić, bo myślę, że dużo osób nie wiedziało. Dobra, tu od ziomeczka kupuję piąte bony. Także co nie wejdzie, będę kupował następny. Dobra, to pierwsza próba. O, od razu siadł. Także super, kolega chciał kogoś pozdrowić, także niech pozdrawia, a my lecimy z bonowaniem. Liczę na jakieś pozdrów dla chłopaków z BMC. Okej, wielkie dzięki. Także postaram się wbić jakieś 2 KPZ. Dobra, słabo.
O, 1500 PZ, 10 do PZ, 5 szycie, także no dosyć spoko, zostawiamy takie bonusy. Za resztę zmianek postaram się zmiksować wachlarz u szamanki, żeby weszło 12 inta. Jak nie wejdzie, to będę musiał dodropić, żeby ona miała prawie te 40% na błogo. Dobra, wachlarz już przeniesiony, mamy 8 szans. O, inta 6 nadal. Inteligencja 8. Dobra, niestety, także lecę po kolejne 10 zmianek i za chwilę się widzimy. Dobra, ja już biję Metina, a w międzyczasie zapraszam Was na wyniki konkursu. Będę musiał na Metinach cienia zrobić jeszcze nockę, ponieważ muszę zarobić na pelerynki i na wierzchowce, bo nie mam jeszcze wierzchowca tego głównego. Żeby po prostu w tym V1 móc lurować tymi pelerynkami spota i w ogóle, bo aktualnie mnie nie stać, mam 16 kk na koncie, a chcę jeszcze kupić te przynajmniej z dwie mikstury 100%, które są około 22-25 kk na rynku. Także spędzę tu jeszcze nockę, no a Was zapraszam na wyniki z konkursu. Dobra, a my losujemy zdobywcę, który wygrał 200 SM, także 200 SM trafia na konto Czarny Tor. Także dzięki za wzięcie udziału i zachęcam do brania udziału w kolejnych konkursach. Dobra, wczoraj nie udało mi się jakoś mega podrobić, ponieważ było tak dużo ludzi na metkach cienia, że nie udało mi się zdobyć dużo zmianek. Ale mam te 13, także zmiksuję i postaram się wbić chociaż 8 inteligencja. Dobra, jeszcze 7 zmianek, jak coś to dokupimy. Jest 8 inta. Chyba będę takie zostawiał. Nie będę szukał dwunastki, bo szkoda mi tej kasy na razie, także zostawiam 8 inteligencja. Dobra, tutaj kolega napisał, że chce kupić miedziane kluczyki plus 9, ja je miałem na dropku, więc za 22,5 kk sprzedaję. Zawsze mi się przyda, bo muszę kupić pelerynki do V1. Dobra, dzięki. No i dobra, lecimy z levelem, tak jak obiecywałem. Mam nadzieję, że dobiję ten 6.1. Kupiłem sobie na razie PDK, jak będzie leciało słabiej, to kupię sobie tą miksturkę na godzinę 100%. No muszę wbić tą tarczę na 6.1 plus 9 i do tego fenki, żeby móc lecieć dalej, także na razie spróbuję wbić tylko do 6.1. Akurat trafiłem na to, że na każdym H jest królowa pająków. Także zbijemy ją i zobaczycie, co z niej dropnie, bo ja już zbiłem dwie. Jeszcze będę szedł na H4, mam nadzieję, że będzie, także jak widzicie, trzy zmianki.
Czyli już mam 3 KK i z szkaty czasami dropni, tak jak widzicie, pedek. Nie wiem, na ile rękawica, strzelam, że na 2H. Ja jej nie zakładam, nie wiem, jak ona działa dokładnie, nie sprawdziłem tego, ale wolę tą na 3H, jestem pewniejszy, że ona zwiększa ten drop, także okej, broń na 6-0. Lecę na H4, może tam jeszcze będzie. I jest, czyli na każdym H zbiję sobie królową pająków, czyli będę wiedział, że za około pół godziny zrespi się następna, do godziny chyba się respi, także za godzinkę zbiję sobie jeszcze raz. Dobra, ja już dobiłem 50 level, a z racji tego, że mój kanał przekroczył już ponad 140 subskrypcji, pomyślałem, że zrobię taką małą zabawę i to od was będzie zależało, ile zarobicie w kolejnym konkursie, bo każda łapka w górę to 1 KK do konkursu w następnym odcinku, także jeśli uzbieracie nawet 150 łapek, to w następnym odcinku rozdam 150 KK, także myślę, że dosyć fajne, zachęcam do zostawienia tych łapek, tych subskrypcji, bo to serio daje, zasięgi są większe i w ogóle. No co, ja zostaję tutaj do 5-5 levela, nie dłużej, ponieważ potem już są roski, więc myślę, że z roskami i do tego obronami spokojnie wytrzymam V2 spota, jak nie, to wezmę jakieś mniejsze, bo tam exp słyszałem, że leci dużo lepiej, także tam zostanę. Bo tutaj już nie leci tak szybko. Dobra, pokażę wam, o co chodzi z tymi roskami, bo myślę, że każdemu to się przyda. Pewnie dużo osób to wie i ogarnia, ale dobra. Te na defa są najbardziej potrzebne, na przykład mi, ze względu na to, że chcę expić V2 od 5-5 levelu, mam nadzieję, że tam uciągnę. I V1 grocie, jak potem zrobią. Musicie na początku zrobić sok z pokrzywy, robicie je z samej pokrzywy. Zbierajcie też bez, bo też się przydaje, bo będę musiał zaraz zrobić wodę kolejną. Do tego jeszcze róże alpejskie, ale to wam zaraz pokażę. No najważniejsze, żebyście zbierali te trzy rzeczy, czyli pokrzywa, róża i bez. To najważniejsze. Dobra, ale jeśli chodzi już o same wytwarzanie, no to sok z pokrzywy wytwarzacie z samej pokrzywy, potem bierzecie sobie bez, wytwarzacie wodę dok, potem wodę dok przeciągacie do tego różę alpejską i wytwarza wam się woda sambo, której ja mam chyba więcej gdzieś. Ok, mam ją tutaj, nie mogę jej niestety przenieść, dobra, poczekajcie.
Przeniosę ją tutaj. Dobra, potem wkładacie pustą butelkę, którą możecie kupić, nie wiem, czy o tym mówiłem, ale u handlarki. Różnościami po 150k za 10. Potem przekładacie tą wodę sambą. No i wytwarza wam już się sama roska, także jak widzicie, no to już zależy od farta. Na przykład ta roska jest dosyć spoko, bo jest na 10 minut. Aha, i musicie mieć po 10 każdej, ze względu na to, że macie, tak jak tu widzicie, za mało materiału. I wytworzyło mi się 10 ze 100 defa na 10 minut. Także nawet całkiem spoko, bo w sumie na ponad półtorej godziny mam roski ze 100 defa. Są chyba 200, ale nie wiem, zaraz to sprawdzę i wam powiem. Dobra, jeśli chodzi o roski, to tak jak myślałem, są... Biała rosa jest od 40 obrony do 200 punktów i jest od minuty do 10 minut. Także jak ktoś będzie miał farta, trafi 200 defa na 10 minut, to już naprawdę jest coś. Ja jeszcze mogę tutaj w sumie powytwarzać sobie roski na atak. Zaraz zobaczymy, mam wodę z in, będę mógł wytworzyć w sumie, jak widzicie, mam 33, czyli 30 rosek. Pierwsza roska na 10 minut 120 ataku, czyli całkiem nieźle. A dobra, nie zauważyłem, że jeśli chodzi o to, to trzeba mieć 21 wody na stworzenie 10 rosek. Okej. Czyli dlatego poszło 20 i zostało 13. Myślałem, że zabiera po 10, nie zauważyłem tego. No ale dobra, czyli jest wcale nie najgorzej, ale trzeba naprawdę zbierać te bzy i w ogóle. No ale to jest nawet opłacalne dla niskich leveli, bo mogą sobie to sprzedawać, bo to spokojnie za 50-100k schodzi za sztukę. Sam to pewnie będę teraz chętnie kupował, bo muszę tych rosek na defa stworzyć dosyć dużo. No ale dobra, wytworzyłem w sumie 20 rosek i to całkiem niezłych. Dlatego jest nawet spoko. Dobra, ja już lecę do 5-5 levela. Wam w sumie dziękuję za oglądanie. Odcinek dosyć króciutki, no ale cóż. Będziemy się widzieć już na tym 55. I wtedy będę mógł się wziąć za fenki i w sumie nie wiem, czy coś oprócz fenek na razie zmienię, bo wszystko jest git. Będzie trzeba miksować EQ pod DT. No i nie zapominajcie jeszcze, że każda łapka to 1 KK w następnym konkursie, także ile łapek wam się uda uzbierać, taką będzie ktoś miał nagrodę. I zachęcam do tego subskrybowania i zostawienia łapek, bo na 1000 wyświetleń, które ostatnio było, zrobiliście ponad 70 łapek, ponad 60 łapek, za co wam serdecznie dziękuję. Dlatego jeszcze raz się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.